Witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Minecraft. Jestem MsSzymek1234, a to jest Zagrajmy w Minecraft. Tak, teraz zrobimy jeszcze jedno drzewo i poszukamy miejsca na domek, więc czekamy, czekamy, aż to drewienko zrąbiemy i później pójdziemy ten. To będzie też krótki odcinek, jednominutowy, bo na razie będę robił takie odcinki, a później jak będę miał ten. Nie, o, przepraszam, tyle razy kolega dzwoni, dobra. Jak będę miał więcej odcinków, to będę robił kolejniejsze odcinki i to dłuższe. Dobra, w tym miejscu haciendę. Idziemy, okej, schodzimy. I tak, o, nie tu. To miało być źle ułożyłem, okej. Za parę minut będzie się kończył. No, przepraszam, że tak przerwało, ale też teraz do mnie kolega dzwonił. Że on kopiemy, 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 kopiemy. Może 10. odcinek to już będzie przy specjal. Kopiemy, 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 kopiemy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Minecraft.